I kolejna powtórka do matury, na którą przeznaczamy 15 minut, mniej więcej. I tak, zadanie pierwsze. Liczba x jest pierwiastkiem wielomianu takiego, gdy a jest równe. I tutaj trzeba mieć w głowie bardzo ważną sprawę. Mianowicie miejsce zerowe. To co to jest? Mam układ współrzędnych. I powiedzmy jest taka sobie funkcja. To gdzie ona ma miejsca zerowe? No, ja wiem, krzyczysz, że tu, krzyczysz, że tu i krzyczysz, że tu. I ja to słyszę. To tak te światłowody niosą. I tak. I każdy z tych miejsc ma taką samą rzecz. O co mi chodzi, no nie? Że y równa się 0. I ma jakiś tam x, tak? Bo ten punkt ma jakiegoś tam x. X1 i 0. Ten x2 i 0. Tu x3 i 0. Więc miejsce zerowe to y równa się 0. Można zapisać to tak. No nie? Zapisz jako punkt miejsce zerowe. Czyli po prostu wylicz x, gdy y jest równy 0. Po co ja nad tym się tak rozwodzę? Bo chcę, żebyś to zrozumiała lub zrozumiał, że obojętnie co liczysz, a masz pierwiastek wielomianów, co tam, miejsce zerowe, to liczysz to punkt przecięcia z osią OX. To jest wszystko to samo, tylko to jest po prostu w różny sposób nazywane, no nie? Tak samo jak się czasem mówi, no nie, że ktoś jest <laughs> na przykład mądry, inteligentny, błyskotliwy i tak dalej, no nie? No to są takie różne synonimy, powiedzmy, w matematyce. Ale znów odbiegłam. Dobra. I tak, mamy, że x równa się 3 pierwiastek z 2. Czyli mam już taki punkt podany, to miejsce zerowe nasze. I mam podany wielomian w od x równa się x do kwadratu minus 2a. No i co ja muszę zrobić? No za x dać to, za y dać 0. Za y 0, za x dać to i podnieść do kwadratu minus 2a. Więc 0 to się równa 3 do kwadratu to jest 9 pierwiastek z 2 do kwadratu to jest 2 minus 2a. To sobie przerzucę tam, więc mam 2a równa się 18, czyli a równa się 9. Odpowiedź C jest odpowiedzią poprawną. I tyle to było. Nieźle, co? I kolejne zadanie. Więc tak. W kolejnym zadaniu mamy wykres. I kurczę, może go być źle widać. I się teraz tym przejęłam trochę. Taki ze mnie świr.
Gdzie mam ten wykres? Jest to zadanie. Wezmę, wkleję trochę większy, ok? Bo jak mamy coś odczytywać... Ło, dobra, będzie. Tadam. I rysunek przedstawia wykres pewnej funkcji y równa się f od x określonej dla x należącego zbioru od minus 4, czyli piszą mi o tym, no nie, od minus 4 do 4. Zbiór wszystkich argumentów, czyli tak, zbiór wszystkich argumentów, czyli zbiór wszystkich xów, dla których funkcja f przyjmuje wartości niedodatnie, dla których funkcja f przyjmuje y niedodatnie. Niedodatnie, czyli jakie? No właśnie. Tu mamy kilka pojęć, mianowicie dodatnie, nie, ujemne, ujemne, niedodatnie i ujemne. Ujemne. Dobra. I tak, dodatnie, no to wiemy, że coś jest większe od zera. Nieujemne, większe bądź równe 0. Niedodatnie, mniejsze bądź równe 0. Ujemne, mniejsze od zera. Tak? Widzisz, jaka jest różnica? Więc przyjmuję y niedodatnie, to patrzę na oś y. Ona jest tu. To jest moja oś y. I w zadaniu chcą, żeby te wartości były niedodatnie. Czyli te moje wartości, potrzebuję trochę większego zasięgu tego maziadła, są tu, no nie? Oj, będę tak musiała jednak. To wszystko pod osią, no nie? Ale z moimi tymi punktami tu, no nie? Czyli z tym, tym punktem i z tym. I dla jakich x'ów, czyli moje x'y są od minus 4 do minus 3, czyli już wiem, że odpowiedź A i odpowiedź D odpada. Patrzę, bing, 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 bing i później jest od zera. No okej, idę dalej, dalej jest pod osią, dalej jest pod osią do 4.
Czyli to odpada, odpowiedź B jest poprawna. Dodatkowe. Chcę, jakby było, że jest ujemne. Jakby było ujemne, to jest właśnie odpowiedź numer C. To jest ujemne, przepraszam, ujemne. Od 0 do 3, co tam mówią mi, że od 0 do 3 i od 3 do 4, to jakąś głupotę i minus 2, dobra, to też, to nieważne. Ok? Widzisz tą różnicę? Bo tutaj, oj, dobra, już nie mam jak tego cofnąć. Bo tutaj są te rzeczy pootwierane. Bo idziemy wtedy od minus 4 do minus 3, od 0 do 3 i od 3 do 4. Bo w takim wypadku, jak jest coś ujemne, to tutaj mamy dziury. A jak jest niedodatnie, to sobie te dziury zapełniamy, bo wtedy tam te miejsca zerowe bierzemy pod uwagę. Boże, jak znów się rozgadałam. Dobra, lecimy dalej, bo zadania kolejne czekają. I 30. wyraz ciągu arytmetycznego jest równy 4. Dobra, ja już zapisuję A30 równa się 4. A 35 wyraz tego ciągu jest równy 7. A35 równa się 7. Wówczas różnica tego ciągu jest równa. No i tak. Co my mamy? Mamy 30 wyraz, za nim stoi jaki? 31, za nim stoi 32, za nim stoi 33, za nim stoi 34 i dopiero tu mamy 35. I tak, jak chcę od A30 pójść do A31, to muszę dodać R, no nie? Tutaj też muszę dodać R. Tutaj muszę dodać R. Tutaj muszę dodać R. I tutaj muszę dodać R. Czyli A30 plus R plus R plus R plus R plus R równa się A35. Czyli 4 plus raz, 2, 3, 4, 5. 5R równa się 7. 5R równa się 7 minus 4. 5R równa się 3, R równa się 3 piąte. Odpowiedź D jest poprawna. Jeśli tu masz problem z ciągiem arytmetycznym, to możesz też zrobić w inny sposób to zadanie. Zaraz już powiem jak. I co?
No i tutaj podlinkuję o ciągach. Ciąg arytmetyczny, całą playlistę, gdzie tam jadę sobie od początku i właśnie takie rzeczy opowiadam. Jak sobie poradzić z ciągiem arytmetycznym i się z nim zaprzyjaźnić, bo to tylko jest tak naprawdę dodawanie i te wzory z tablic maturalnych i nic więcej. No i mówiłam o drugim sposobie, czyli wtedy zapisujemy A30, to się równa A1 plus 30 minus 1 razy R, A35 równa się A1 plus 35 minus 1 razy R. No i wtedy mamy układ równań. No nie, że A1 plus 29R równa się 4, A1 plus 34R równa się 7, kreska, odejmujemy, tu mamy 5R równa się 3R równa się 3 piąte. Jak wolisz. Naprawdę tutaj jest do wyboru, do koloru, no co ci będę dużo mówić. I tak, kolejne zadanie jest ciągiem geometrycznym. Dany jest ciąg geometryczny AN, w którym mamy A1 równa się 60, no ej, pisz mi ładnie, 64 i Q równa się minus 1 druga. I mamy obliczyć A5 równa się nie wiemy. I tak, możemy skorzystać. A teraz najpierw zrobimy ze wzoru, a później pokażę kombinowanie. Ciągi, ciągi, ciągi. Strona numer 3 z tablic. Przed Tobą, mam nadzieję, też to jest ciąg geometryczny. I mamy tak. Wzór na n wyraz ciągu geometrycznego w pierwszym wyrazie A1 i ilorazie Q jest taki. Więc A5 to się równa A1 razy Q 5 minus 1, czyli A5 równa się A1 razy Q do czwartej. Czyli A5 równa się 64 razy 1 druga do czwartej, czyli A5 to się równa 64 razy 1 przez 2 razy 2 jest 4, czyli będzie 16. Można sobie to na przykład skrócić przez 8 i mamy wtedy 8 i 2 i 1 i 4, czyli A5 równa się 4.
Mówiłam o dwóch sposobach, drugi to kombinowanie. Więc tak jak przy tym ciągu arytmetycznym, wiem, że mam wyraz A1, A2, A3, A4, A5. I żeby to człapać do A5, to tu muszę zrobić razy Q, razy Q, razy Q, razy Q. I z tego mam A1 razy Q, razy Q, razy Q, razy Q równa się A5. Czyli mamy 64 razy 1 druga razy 1 druga razy 1 druga razy 1 druga równa się A5. I to wychodzi to samo. I tak 2 z 2, 3. To było 8, tak? Tu mamy 8, 1, głupota, 4, to miał być 1. Czyli A5 równa się 4. Jak wolisz, tak liczysz. No i dobra, to wszystko. Zapraszam na kolejną część. Już jutro, godzina 17. Pa, jak Teleexpress wjeżdżam ja.